A że 4,5 tysiąca już na liczniku i wymienię sobie olej. Chlast, elegancko. I czyż nie jest pięknie? See you.
See you.
See you. Ale tu pogoda zmienną jest. No już wyjechałem, patrzcie. Jest już fajnie. Naciskam shop, włączam się dystrybutor i tankuję. Tankowaliście kiedyś w takim miejscu? Posmarowany łańcuch, zatankowane i postanowiłem się ubrać, bo robi się coraz chłodniej. Tu strasznie piździ. Lepiej niż w Kieleckim. Namiot rozłożony, małpka opatulona. 22:40 dochodzi. Naprawdę pięknie. Pięknie.
4915.
432 km, ładny dystansik, naprawdę. Śmiga się to rewelacyjnie. Serwus i do zobaczyska i pewnie do zobaczyska na trasie jutro. Zajebiście.